StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek pierwszy, przygodę czas zacząć.
Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczymy nasz nowy dom. Jestem taka podekscytowana.
Ja też. Dobrze, że się przeprowadzamy do nowego domu, bo tamten stary jest zawalony i popękany.
No właśnie. Podłoga chodzi, nie ma ciepłej wody, piec kaflowy do rozbioru i dach naszego starego domu się rozpada. Więc w tym starym domu nie ma gdzie mieszkać.
Znasz się na rzeczy. Już niedługo będziemy w naszym nowym domu.
No kochanie, niedługo zobaczymy nasz nowy dom. Ja się bardzo cieszę.
Ja też, Radosławie. Jestem podekscytowana, że niedługo zobaczymy nasze nowe mieszkanie.
To prawda, kochanie.
Co się stało? Jakiś problem, Radosław?
Winda nie chce się ruszyć.
Serio, nie działa. Jak to możliwe?
Tato, co się stało? Dlaczego stoimy?
Nie mam pojęcia, synku. Chyba ktoś zatrzymał windę na szóstym piętrze. A my przecież powinniśmy być na ósmym piętrze. Co się tutaj dzieje?
Tymczasem na ósmym piętrze.
Nareszcie udało mi się ucieknąć od tej mojej nieznośnej rodzinki, która ciągle mi każe nieść walizki, pudła z rzeczami i tak dalej. Teraz mogę być sama chociaż przez... O nie, chyba za wcześnie to powiedziałam. Przypał.
No właśnie, przypał. A co ty tutaj robisz na ósmym piętrze zupełnie sama? Nie powinnaś przyjść razem z twoją rodzinką.
Nie wiem, chyba nie.
Nie próbuj mi tu kłamać, kobieto. Powiedz mi prawdę, co się stało z twoją rodzinką natychmiast, albo będę zmuszony wyrzucić ciebie z tego budynku. Przyznaj się już.
Dobra, dobra, powiem prawdę, nie będę tego ukrywała. Panie burmistrzu, będzie pan zły, jeśli panu to powiem, przez przypadek zamknęłam moją rodzinę w windzie. Dlaczego? Bo dlatego, że nie chciałam im pomóc w noszeniu naszych walizek do naszego nowego mieszkania. Proszę na mnie się nie złościć. Ojej, chyba przesadziłam.
Później, kiedy burmistrz zadzwonił po pogotowie dźwigowe, rodzina Wilczykowskich została uwolniona i mogła bezpiecznie dojechać na ósme piętro i tam przyłapali swoją córkę. Zobaczmy, jak to się skończy.
Bardzo dziękuję za pomoc, panie burmistrzu. Mamy nadzieję, że to się więcej nie powtórzy.
Drobiazg. Ja też tak myślę, że to się nie powtórzy. Miłego dnia wam życzę i cieszcie się w waszym nowym domu.
Wzajemnie. Do usłyszenia. Co masz na swoją obronę, Paulino?
Bardzo was przepraszam, że was uwięziłam w tej windzie. Po prostu nie cierpię nieść tych głupich walizek i kartonów z rzeczami.
Przepraszam, nic tu nie rozwiąże, Paulina. Wiesz, że uwięzienie kogoś w windzie może doprowadzić nawet do śmierci.
Twój ojciec ma rację, Paulina. Masz szczęście, że przeżyliśmy. Za to, że nas uwięziłaś, dostajesz karę na komputer przez tydzień. A teraz pomóż nam rozpakować walizki i pudełka z rzeczami, zanim zajdzie słońce.
Dobrze, mamo, już zabieram się do rozpakowania.
3 godziny później. Super, po prostu super. Nie wierzę, że Paulina nam to zrobiła tylko po to, aby nam nie pomogła w niesieniu naszych rzeczy. Ale na szczęście wszystko się skończyło.
Nie mogę, po prostu nie mogę patrzeć na Paulinę za to, co zrobiła. Moja siostra chce się nam pozbyć, za te nasze walizki i nasze pudełka, które mieliśmy je rozpakować. Nareszcie mogę odpocząć w moim pokoju z dala od kłopotów Pauliny.
Koniec odcinka pierwszego. W następnym odcinku Wilczykowscy rozpoczynają pierwszy dzień w nowym mieszkaniu.